Witojta moi mili, z tej strony Rosson Games, a dzisiaj ze mną jest Jakub Aka Laskowicz.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie, to jest odcinek z Team Fortress 2.
Dokładnie. Pierwszy... Strzelają! Weź pomóż. Kurde.
Ja padłem już. Dostałem nową strzelbę do Pyro.
Co?
No, nową strzelbę dostałem.
Co, dostałeś nowego?
Doskwieracz jakiś.
To skwieracz, jak to wygląda?
Takie szare z czarnym.
<laughs> Kurde. No ty, działa to! A to wiem.
No i ja widzę twoje.
Stary.
Ty, ale ten doskwieracz, ale daje.
Jestem w raju. Wow. Stary. Wleciałem.
Stary, przyleciłeś z bąbelkami.
Stary, ja lubię ten stan. To jest jednorożce?
Oczywiście, stary, ale zaraz ciebie zaciuchą. Mówiłem. Ja po prostu jestem czarodziejem.
Wróżbita Laskowicz.
Dokładnie. Laskowicz zawsze na tobie.
Ej, ale ten twój doskwieracz to jest ten. Cienkie.
Jak to nie? Plus 50 zadawanych obrażeń, człowieku.
Ale lepszy jest ten pistolet sygnałowy, sprawdzałem. Nie, nie, sorry, nie, przepraszam, nie, ten ulepszony.
A może.
Jeszcze lepszy akurat ten. Pistolet sygnałowy.
Co ja zrobiłem?
Kajże idziesz, kajże idziesz, kajże się.
Uwaga, bo ja to nie ja, tylko ten, tylko inny. To jest spy.
It's a spy. <laughs>
Dokładnie.
Dobra.
Let us move.
Jezus Maria, gruby nie strasz. Pozdrawiam mojego kolegę grubego z klasy. Przejmujemy ten punkt. Ty. Co to jest za punkt? To jest punkt A!
Spyem.
No pójdę sobie z kołtem.
Ostatnio mi się dobrze nim gra, bo dostałem ten nóż.
Jaki nóż?
Ten, co jak zabijesz, co nie, to się przemienia w tego, co został zabity.
Ej, zabawa Gimbusa.
Where are you?
<laughs> W bazie.
<laughs>
<laughs> Co on robił?
To jest głupie. Gramy w ping-ponga. Goń za piłeczką.
<laughs> Jak to wygląda? Jakbym rzucał piłkami. Moja piłka. <laughs> I tak to zagiąłem rzeczywistość, że mam 5 piłek. Nie, sorry, dwie. Dobra, pora na kola. Kopę w kola? <laughs> Kopę w kola? Nie. Nie chcę. Jestem za młody.
Nie chcesz bubis?
Elo. O kurde. Jezus Maria. Ginę. Jedno HP, jedno HP. O god, o god. No grubasie jeden. Proszę cię. I trzeba mi krzesło wchodzić.
Po. Co, kto mnie atakuje?
Apteczka, szybko apteczka. Nie ma właśnie apteczka.
Rzadko się trafiają.
No właśnie. I to te najmniejsze. Jak znajdziesz największą, to jest farciarza. O, znalazłem spaja. Elo.
Where?
Nie, z jednym HP lepiej nie ryzykować.
No właśnie, trafiłem. Facet ma niezłe kombo.
Gościu nieźle bierze.
O, spaj, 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 spaj. O, to jak ty snajperem, to ja też.
Tylko że ja mam bow. Ej, czekaj.
A ja mam usypiacz, ten najlepszy.
Pa.
Dawaj, strzelaj.
Trafiłem. <laughs> Trafiłem.
Tak samo, stary.
<laughs> Nie ma campsite'u? Nie ma. Next. Nie ma. Nie ma lipy. A kto tam sobie stoi?
Jak mi od tyłu zjechał. Teraz snajper to ja.
Jest! Jezus Maria. Gościu, słoń zadziej.
Rosson, nie szalej.
Kurde, jeszcze mnie zarupią. Proszę, zabiłem go? Kto go zabił?
Nie. Snajper.
Snajper zabił snajpera.
Po.
Jeny! Oj, coś... No to zaraz po tym.
Operacji.
No to za chwilę nagramy drugi odcinek, ale chcemy się z wami pożegnać. Jeżeli podobał się film, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i oczywiście jeżeli chcecie być na bieżąco, bo jeżeli akurat nie jesteście, jesteście tutaj nowi, no to zostawcie.
Strzelcie suba.
Dokładnie. Do zobaczenia i cześć.
Po.
Żegnaj ta.
Po.